Siemaneczko, z tej strony Wazzi. No i nie wiem, mam takiego buga w tym króciutkim shorcie chciałem wam pokazać. Jakieś oddalenie mega mam ekranu. A, to jest jak przyłączam rękawice Skorpiona na pociągu. What? Co tutaj się dzieje z tą kamerą? Masakra, dajcie znać, czy wy też macie taki motyw. Rozwaliliśmy tutaj pod miastem portowym na mapie pociąg, no i z tego co widzę, jak sobie przełączam ze zwykłej broni na rękawice Skorpiona, to mi w ogóle robi jakiś mega ultra zoom. Co jest? Takiego glitcha to ja jeszcze nie miałem. Wow, jakbym grał normalnie w jakieś M M O. Ciekawe, ciekawe. Dajcie znać, czy też mieliście taki motyw z oddaleniem kamery. Jeśli wam się ten króciutki shorcik z tym glitchem podoba, dajcie znać w komentarzu, zostawcie lajka, suba z dzwonem. A jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, przypominam również o możliwości wsparcia poprzez kod Wazzigaming w sklepie. Do zobaczenia w kolejnych shorcikach. Hej, <laughs> ale to jest dziwaczne, co jest?